Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym filmie, na którym odpowiem na 20 pytań, które najczęściej zadają mi pary młode. Ja nazywam się Zuza Malina i jestem fotografem ślubnym. Zapraszam do oglądania tego filmu. Myślę, że mogę powiedzieć, że moje fotografie są naturalne. Staram się, aby pary na moich zdjęciach zachowywały się w jak najbardziej naturalny sposób, aby były sobą. Bardzo mało robię zdjęć pozowanych, no chyba że jest to typowo moment na weselu, gdzie pozujemy z rodziną, tak? No to wtedy wiadomo, że jest to pozowanie. Ale nawet sesja ślubna czy sesja narzeczeńska, staram się, aby były jak najbardziej naturalne, żeby wszyscy przed obiektywem czuli się komfortowo. Fotografuję już ponad 5 lat, jeżeli chodzi o śluby i mogę śmiało powiedzieć, że sfotografowałam ponad 100 ślubów. Nie liczyłam dokładnie, ale jest to na pewno liczba ponad 100. Jeżeli chodzi o rezerwację, to jest ona tak naprawdę dopiero ważna po podpisaniu umowy i wpłacie zadatku. Jeżeli wyślę Wam swoją ofertę, termin mam wolny, i wyślę Wam swoją ofertę, ona się Wam spodoba, to wtedy właśnie umawiamy się na spotkanie, gdzie podpisujemy umowę, wpłacacie zadatek. Wiadomo, w tej chwili jest różnie na świecie, więc taką rozmowę jak najbardziej możemy przeprowadzić zdalnie, podpisać umowę online. Jasne, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o pełne reportaże ślubne, to w zakładce blog znajdziecie skrócone wersje. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć cały materiał, który otrzymuje ode mnie para, wtedy napiszcie do mnie, ja Wam na pewno prześlę link i hasło do jednej z galerii. Tak, posiadam upoważnienie do fotografowania w kościele. Zawsze przed mszą idę do celebranta, aby się przywitać, aby pokazać mu tą legitymację, jeżeli chce, i wtedy omawiamy, jak będzie wyglądała moja praca. Jeżeli chodzi o zdjęcia, to czeka się na nie maksymalnie 80 dni od ostatniego dnia fotografowania. Jeżeli jest sesja ślubna, to jest to liczone od sesji ślubnej. Natomiast staram się już kilka dni po ślubie wysłać Wam chociaż 10-20 zdjęć, abyście po prostu wiedzieli, jak to wszystko wygląda. Nie, jeżeli podpisujecie umowę ze mną, to na ślubie pojawię się ja, nie mam swoich pracowników, którzy jeżdżą na śluby. Jeżeli w tym dniu nie będę mogła być z Wami, to wtedy gwarantuję Wam zastępstwo na tym samym lub na wyższym poziomie. Jest taki punkt w umowie, który Wam to zapewnia. Mam nadzieję, że tak się nie stanie, ale wiadomo, są sytuacje losowe i mogą się różne rzeczy stać.
To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ fotografowie się śmieją, że dzielą się na ludzi, którzy robią backupy lub zaczną robić backupy, czyli stracili zdjęcia. Ja na szczęście żadnych zdjęć nigdy nie straciłam, ponieważ od samego początku robię backupy. Więc tak, zdjęcia zapisują się na dwóch aparatach, znaczy robię zdjęcia dwoma aparatami i w każdym aparacie mam dwa sloty kart. Także wasze zdjęcia automatycznie w tym aparacie zapisują się na dwóch kartach pamięci. Wracając do domu, od razu te zdjęcia zgrywam na komputer, a następnego dnia na dysk. Także wasze zdjęcia są co najmniej w dwóch, a tak naprawdę przez jakiś czas w czterech miejscach zapisane, więc szansa na utratę danych jest bardzo mała. Tak jak powiedziałam w poprzednim pytaniu, zdjęcia robię na dwóch aparatach, a trzeci aparat jest w torbie. Także jeżeli jeden aparat się zepsuje, jest drugi, no a jeżeli ten drugi się zepsuje, jest trzeci, ale tutaj szanse też są znikome po prostu, że tak się stanie. Tutaj w zależności od pakietu, który wybierzecie, minimum, jakie oddaję zdjęć ze ślubu, jest to 300-350 zdjęć, chyba że jest to bardzo krótki ślub, no to wtedy wiadomo, jest to proporcjonalnie do czasu, który spędzam z Wami. Natomiast w umowie macie liczbę podaną jako minimum, więc jeżeli wyjdzie więcej fajnych zdjęć, to po prostu dostaniecie więcej. Tutaj też w zależności od pakietu, jaki wybierzecie, w takiej formie otrzymacie zdjęcia. Standardem u mnie jest pendrive, jest galeria www na hasło, którym możecie sobie, tą galerię możecie wysłać do znajomych, do rodziny. I trzecią rzeczą jest pudełko z wydrukami lub album. Tutaj w zależności od pakietu, który wybierzecie, są różne opcje. Tak jak powiedziałam przed chwilą, są albumy, są one w różnych pakietach lub można je po prostu domówić też jako dodatek. Jeżeli chodzi o płatności, no to jakby przy rezerwacji terminu wpłacacie zadatek, a reszta płatności jest dokonywana do 7 dni po uroczystości ślubnej. To pytanie <laughs> jest pewnie najczęściej zadane przez pary, które wiedzą, że ich sala jest ciemna. I tak, mogę na to pytanie powiedzieć, że przynoszę swoje oświetlenie, mam lampy błyskowe, które doświetlają mi zdjęcia, jeżeli jest ciemno. Tak, jak najbardziej. I nawet do tego zachęcam, ponieważ jest to fajna forma, aby poznać się z fotografem, zobaczyć, jak wy reagujecie na obiektyw i wtedy w dniu ślubu macie już mniejszy stres związany z fotografowaniem. Jeżeli chodzi o sam plener, to tutaj odpowiedzi nie ma, czy to w dniu ślubu, czy w innym dniu. Jest to ciężkie pytanie, ponieważ wszystko zależy od tego, jakie wy macie preferencje. Jeżeli wystarczy Wam 10, 15, 20 zdjęć plenerowo-portretowych, nie zależy Wam na konkretnym miejscu, w którym chcecie, aby te zdjęcia były wykonane, to tutaj wystarczy plener w dniu ślubu. Natomiast jeżeli marzycie o plenerze w górach, plenerze nad morzem, plenerze na Santorini, jeżeli ktoś marzy o plenerze na Santorini, to się odzywajcie, bo to jest moje marzenie, aby tam zrobić sesję. No to wtedy, jak zapewne wiecie, jest to potrzebne, aby pojechać w innym dniu. Z takiego pleneru w innym dniu macie również więcej zdjęć, więc tutaj musicie sobie sami zadać pytanie, czy wolicie Krótki plener w dniu ślubu i Wam to wystarczy, czy chcecie mieć dłuższą sesję w innym dniu. Co jeszcze mogę o plenerze powiedzieć? Słuchajcie, ja zrobię o tym inny film. <laughs> To pytanie się też często pojawia. Słuchajcie, jeżeli nie chcecie mieć zdjęć czarno-białych, to po prostu mi to powiedzcie, dopiszemy sobie taki punkt w umowie, o tym będę pamiętała. Natomiast jeżeli chodzi o zdjęcia czarno-białe, myślę, że nie przekraczają one 20% wszystkich zdjęć, które otrzymują moje pary młode. Tak, i do tego namawiam, ponieważ wiem z doświadczenia już tam poprzednich par, że te pary, które mają te zdjęcia, po prostu mi za to dziękują. Jest to fajna opcja. Jeżeli jest na waszym weselu mniej osób, to jak najbardziej zachęcam, żeby zrobić te zdjęcia z wszystkimi. Natomiast jeżeli macie liczbę powyżej 200, bo też są takie wesela w Polsce, to wtedy zastanówcie się, z którymi osobami najbardziej chcecie mieć te zdjęcia. Fajnie, żeby świadkowa miała taką listę i abyśmy po prostu zrobili te zdjęcia z tymi najważniejszymi osobami. A jeżeli będziecie chcieli z wszystkimi, oczywiście też jest taka opcja. Na koniec chciałabym Wam odpowiedzieć na trzy pytania, które najczęściej pary boją się zadać fotografowi. Pierwsze jest to, tak, prowadzę legalną działalność w Polsce. Drugie jest, przychodzę na ślub elegancko ubrana, stosownie do okazji. I trzecie, nie piję w pracy alkoholu. O to się nie musicie martwić. To już są wszystkie pytania, które najczęściej zadają mi pary młode. Natomiast jeżeli macie inne, to śmiało zadawajcie je albo w komentarzu, albo w wiadomości prywatnej. Chciałabym Wam bardzo podziękować oczywiście za oglądnięcie tego filmiku. Jeżeli Wam się podobał, to no, zasubskrybujcie mnie. Takich filmów mam nadzieję, że będzie tu więcej. I dzięki. Do zobaczenia w kolejnym filmie.